Szpital psychiatryczny w Owińskach. Nic bardziej nie kojarzy się z horrorami o upiorach niż opuszczone szpitale psychiatryczne. Jedno z takich miejsc znajduje się kilkanaście kilometrów od Poznania w miejscowości Owińska. Szpital otwarto w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku w budynku dawnego klasztoru cystersów. W trakcie drugiej wojny światowej pensjonariusze zostali wymordowani przez hitlerowskie wojsko, które później zajęło budynek. Teraz budynek stoi pusty i pilnuje go ochrona, a jednak czasami w środku palą się światła, widać przemykające postaci, słychać głosy i płacz. Dom na ulicy Kosocickiej w Krakowie, jeden z najstraszniejszych domów w Polsce, stoi w Krakowie przy ulicy Kosocickiej osiem. Przekazów na temat tego miejsca krąży wiele. Jedna z nich głosi, że na tej działce znajdował się cmentarz, gdzie chowano ofiary cholery. Kaplica cmentarna zresztą stoi tu do dziś. Chłopom przychodzącym na cmentarz miał się ukazywać szatan. Inna legenda głosi, że w tym domu doszło najpierw do bratobójstwa, a potem samobójstwa gospodarza. Ci, którzy badali to miejsce, twierdzą, że jest ono wyjątkowo aktywne. Nocą można usłyszeć tam krzyki i wyraźnie czuć obecność złej energii. Mówi się nawet, że kolejni właściciele domu znikali w niewyjaśnionych okolicznościach, a niektórzy odwiedzający to miejsce kilka dni później umierali. Las samobójców w Witkowicach. W podkrakowskich Witkowicach jest las, który przyprawia o gęsią skórkę. Mieszkańcy okolicznych miejscowości mówią, że dokończyło tam żywota wielu samobójców. Najbardziej mrożącą krew w żyłach opowieścią jest tak o grupie dziewięciu studentów, którzy w październiku dwa tysiące pierwszego roku świętowali tam rozpoczęcie roku akademickiego i zniknęli bez śladu. Gdy policja zaprzestała poszukiwań, kontynuowali je przyjaciele zaginionych. Znaleźli w lesie analogowy aparat fotograficzny, a po wywołaniu taśmy okazało się, że należał do zaginionych studentów. Na zdjęciach mieli zniekształcone twarze, a las wokół zdawał się wcale nie przypominać tego w Witkowicach. Więcej dowodów nie znaleziono. Dwadzieścia lat później nadal nie wiadomo, co się stało. Stara cerkiew w Chruścinie, nawiedzona cerkiew w Chruścinie, stoi niespełna czterdzieści kilometrów od Wielunia. Według legendy w okolicy cerkwi po zmroku pojawia się duch chłopca, który najpierw zgubił się w lesie, a potem utopił w pobliskim stawie blisko sto dwadzieścia lat temu. Ciała jego rodziców znaleziono w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku pod podłogą cerkwi. Podobno nieraz spacerowicze spotkali tu małego chłopca, pytającego o swoich rodziców, który po chwili znikał bez śladu.
Masońska willa w Gdańsku. Willa stoi na wzgórzu Sobótka w Gdańsku, które niegdyś było ulubionym miejscem pomorskich czarownic. Żaden z właścicieli tego miejsca nie zagrzał tam miejsca na dłużej. Około tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku willę kupił zarząd Wolnomularzy Gdańska i Sopotu, który organizował tam spotkania loży trzech sal. Potem budynek przejął oddział gdańskiej T V P. Teraz za dnia świeci pustkami, ale sąsiedzi twierdzą, że nocą widać ferie demonicznych barw i świateł. Nawiedzony dom rodziny Pokropskich, rodzina Pokropskich z Turzy Wielkiej w gminie Działdowo utrzymuje, że w ich domu dzieją się paranormalne zjawiska. W nocy słychać pukanie do drzwi, z regałów spadają przedmioty, inne z kolei lewitują. Pokropscy któregoś popołudnia znaleźli również noże ułożone w toalecie na znak krzyża. Innego dnia z sufitu kapała woda, mimo że dach był szczelny. Interweniował nawet ksiądz. Po odmówionej modlitwie w stronę duchownego zaczęły uderzać różne przedmioty, a krzyż zawieszony nad drzwiami się odwrócił. Duchowny uciekł z mieszkania pana Kazimierza i pani Krystyny. Ksiądz polecił rodzinie opuścić nawiedzone mieszkanie. Nie pomogła również wizyta egzorcysty. Blok przy ulicy Herbsta cztery. Mieszkańcy bloku przy ulicy Herbsta cztery na warszawskim Ursynowie twierdzą, że budynek jest nawiedzony. Częściej niż można by się spodziewać dochodzi tam do morderstw, pożarów, samobójstw i innych tragicznych wydarzeń. Miejska legenda głosi, że komunistyczny rząd odebrał ziemię rolnikowi. Ten miał przekląć ziemię lub według innych mógł rzucić na nią klątwę. Inna wersja mówi o tym, że popełnił samobójstwo. W ostatnich latach najpierw z balkonu skoczyła młoda kobieta. Później młody chłopak odebrał swoje życie w podobny sposób, a kolejny powiesił się w piwnicy. Samobójstwo popełnił w tym miejscu nawet listonosz. Jeden z lokatorów miał też brutalnie zabić żonę siekierą. Mieszkańcy mówią o złej energii tego miejsca. Duch zakonnicy, legendy o byłym zakonie sióstr misjonarek miłości przy ulicy Świętego Jacka krążą po Katowicach od dawna. Podobno na ścianach budynku widać poruszające się cienie, drzwi i okna same się otwierają i zamykają, a samego miejsca od lat ma pilnować czarny kot. Komisariat w Konstancinie Jeziornie. Komisariat przy ulicy Niecałej w Konstancinie Jeziornie jest nawiedzony przez niebieskiego upiora, ducha byłego oficera. Paranormalne zjawiska potwierdzają zarówno mieszkańcy, jak i funkcjonariusze, którzy tam pracowali. Legenda głosi, że w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku dochodziło tam do brutalnych przesłuchań i tortur, które niejednokrotnie prowadziły do śmierci. Mogło tak być, ponieważ znajdował się tam Urząd Bezpieczeństwa. Największych zbrodni miał dopuścić się jeden oficer, którego duch snuje się do dziś korytarzami komisariatu.
W centrum Warszawy, w samym sercu Warszawy, istnieje legenda o nawiedzonym mieszkaniu na pierwszym piętrze kamienicy, na rogu ulicy Wilczej i Alei Ujazdowskich. Od wielu lat krążą opowieści o tym miejscu. Według miejskich legend, pod koniec dziewiętnastego wieku młody student popełnił tam tragiczne samobójstwo. Później zarządca budynku zamordował Aleksandrę Grobicką i ukrył jej ciało, zamurowując je pod posadzką. Jednak strach nie zakończył się na tych wydarzeniach. Żona jednego z warszawskich dygnitarzy, zamieszkująca to mieszkanie, odkryła liczne zdrady swojego męża. W rozpaczy sięgnęła po nóż kuchenny i poderżnęła gardła dwóm małoletnim dzieciom, a następnie zastrzeliła swojego męża. Na koniec powiesiła się na klamce drzwi do mieszkania. Dzisiejsi lokatorzy twierdzą, że wciąż można usłyszeć na korytarzach płacz dzieci i przerażające krzyki kobiety. Czasami przy bramach kamienicy można spotkać studenta w towarzystwie białego psa. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli film się spodobał i chciałbyś więcej treści tego typu, zostaw subskrypcję, like, komentarz lub udostępnij.